Cześć, siemaneczko na kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. Na dzisiejszym odcinku żniwa y, owsa. To tak, widzowie, będziemy owies y, teraz mucić z naszych pięknych, najpiękniejszych pól. Będzie zbierany przez nasz najcudowniejszy kombajn. Ale my będziemy kupować najpierw mm, drugi kom- ciągnik, a potem się kupi mm, ten mieści tyle i ten tyle. Aha, to się nic w skrócie yy, wywalone, jeżeli ten jest tylko ładniejszy. Czyli następny kombajn, jeżeli ten ma więcej, no to nie tak dużo. To ten będzie następnym. Jak się nie mylę. No tak, ten następny. A potem następniejszy będzie ten, który w ogóle y, ma y, większą pojemność. No nie, ale my to nie będziemy kupować, tylko my będziemy ten, jak będziemy kupować tego, no to ten. Bo jest po prostu ładniejszy, wiecie widzowie. Po prostu ładniejszy. Mm, dobra. To wyjedźmy ogólnie naszym e, kombajnikiem, znaczy nie kombajnikiem, tylko ciągnikiem e, tutaj podjedźmy ty, i otwórzmy. I weźmy kombajn. No i weźmy e, nasz kombajnik, idziemy kombajnikiem e, i zmucimy pierwsze, drugie pole i timelapsik pewnie, mm, jak to zawsze u nas, e, bo no. Najlepiej jest zrobić e, timelapse, a potem, jak wiemy, e, tego. No dobra, wiecie co? No, wywalone. E, no. No to dobra. E, to nie wiem, czy słyszeliście, ale e, taki jeden pewny Polak e, postanowił zrobić e, no, własną grę rolniczą, zacząć robić. I pokazał jakieś tam e, zdjęcia, jak to ma wyglądać i takie, ale to są grafiki takie przez A I wygenerowane, nie tylko zrobione przez człowieka i A I po prostu, wiecie jak to. E, no, to jak powiem, tak będzie wyglądać. Mm, jak tak będzie wyglądał e, ten, e, ta gra rolnicza tego Polaka, to powiem, sam będę ją grał. Nawet jakbym nie nagrywał z niej na przykład, to nawet prywatnie bym grał. Bo powiem, zaciekawiło mnie to, że w naszym narodzie może powstać, yy, powstać yy, coś takiego jak taka yy, właśnie gra rolnicza.
I ja się tego bym nie spodziewał totalnie, że w Polsce zrobią grę rolniczą, która y, pewnie będzie w miarę może popularna. Ale pewnie nie aż tak, jak my byśmy myśleli. Y, tylko tak najnormalniej jak y, może być. Y, ogólnie, dobra. Mm, wynajmijmy do tego może. E, dobra, wynajęliśmy. I nie wiem, bo gdzieś tutaj pamiętam, że nagle przestało nam na sekundę siać, ale widzę, się wszędzie posiało. E, to bądźmy szczęśliwi z tego powodu. No i ta gra jak ma być polska, to jestem mega z wrażeniem, pod wrażeniem, że e, Polscy Polak chce dla Giant Software e, konkurencję zrobić, gdzie normalnie konkurencje takie poupadały. Ale jest e, szansa w tym. I to jest mega, że jest szansa na taką rzecz. No. To wiecie, widzę, jak mamy takie szanse, że Polska była jakąś konkurencją dla takiego czegoś jak firma Giant Software, no to mega, tylko jeszcze jak fajnie jakby mieli licencję na te ciągniki, na to wszystko. I pięknie kolorowo będzie. Bo bez licencji to tak średnio, jak będą losowe jakieś marki, które nie istnieją. No ale to jest taki szczegół maleńki, ale kogo ten szczegół ob- obchodzi i módlmy się, że jak będziemy to zboże sprzedawać, to będzie drogie bardzo. Bo trochę szkoda, jak będzie taniuteńkie. I mam w planach kupić e, panel fotowoltaiczny, żeby nie oprócz tego, to żeby jeszcze e, było coś takiego jak właśnie ten panelek fotowoltaiczny, ale może darować co ten panel, bo mam na dachu tym. E, dobra, nie wiem. E, dobra. No to mucimy, mucimy i e, pewnie zaraz będziemy robić jakieś cięcie. Jak z... Ale podejrzewam, będzie cały odcinek będzie naćkany tymi cięciami, tym wszystkim, bo no. Bo wycinam te różne takie momenty, jak nic nie mówię, to takie, żeby nie było tego, że cały czas taka pustka po prostu długa, ale ostatni odcinek, który naciąłem się bardzo, to powiem, trochę aż przesadziłem trochę z ilością cięć. No i y, najprędzej więcej takich ilościowo cięć nie będę robił, bo to trochę taki głupi pomysł, <laughs> żeby tyle cięć robić w przeciągu filmu. Y, no.
Dobra, to idziemy naszym pięknym... E, o Jezu. Czemu się nie obniżył? Już klikłem obniż. Nie wiem. Trochę się zmarnowało. Trudno, trudno, trudno. Zmarnowało się, co się zmarnowało. Już nikt na to nic nie poradzi. Zdarza się też zawsze takie rzeczy jak właśnie, no, no wiecie po prostu. No, dobra. No to dalej y, bierzemy, mucimy. Jeszcze przez jakieś pięć minut pomucimy, czy tam przez trzy minuty, czy przez cztery, nie wiem. I timelapsik się zrobi i zatrudnię przez ten czas też, jak będzie timelapsik e, pracowników na kontrakty, e, żeby trzy kontrakty zaczęli robić, to się trochę pieniędzy uzbiera. Zarobi się. Bo obecnie jesteśmy na spłacaniu długu naszego, bo postanowiłem trochę spłacić nasz dług, żebyśmy trochę więcej zarobili z naszej pięknej fotowoltaiki. Widzę, że kombajnik pisnął, bo mamy tego moda i on pika wtedy, jak się pełny robi bardzo. E, dobra. E, no. Idziemy. E, zajebiście. E, powiem tak, jak za tą cenę, za jaką ten kombajn jest w podstawce e, farminga ogólnie i taki duży jeszcze, to powiem, opłaca się bardzo. Ale to mega się opłaca. I ja zacznę chyba pracować w polu z pierwszoosobówki powoli, będę się uczył, żeby więcej realistyki i będzie to do naszych pięknych serii, takich na przykład realistycznych. No bo wiecie, jak chcemy zrobić tą serię, na przykład ten e, polskie gospodarstwo, to będzie bardzo realistyczne. Choć ta też ma być realistyczna, tylko modów jest mało takich na realistyczne e, rzeczy. Bo tak to mam wszystkie mody, które są e, farmingu na tym serwerze, tylko to jest F dwanaście muszę włączyć, bo trochę mnie wkurza to. I teraz prawie bym przeklnął, bo ja mam w planach e, za bardzo nie klnąć e, na właśnie filmach z farminga, bo sobie zaoszczędzę takich e, tych jak przeklinanie.
Dzisiaj YouTube mi jakąś tam wysłał, yy, że coś tam, że nie wiem, coś twór, coś to takie. No. I czy to pomaga gospodarce, czy coś takiego, nie wiem, co to nawet było. Może ktoś też nagrywa i to samo dostał, nie wiem. I coś tam pisało, że Oxford. Yy, no. Po prostu coś tam w Oxfordzie się zajmują mm, czymś tam, nie wiem. I no. I czy ja im nie wypełnię jakiegoś tam formularzu. Nie wiedziałem, o co im chodzi z tym formularzem, ale tam wypełniłem im połowę i niech się cieszą. No i ogólnie ym, oni się w tym formularzu pytali, ym, w jakim kraju się mieszka i ile się ma lat i coś tam, nie wiem. Lat oczywiście prawdziwych im nie podam, bo po co im moje prawdziwe lata? Yy, ich coś powaliło nieźle. Yy, no. Bym musiał mieć niezły ból dupy, żeby podać yy, YouTube'owi tak yy, mój po prostu moje dane. No. To nie zamierzałem w skrócie podawać im tych yy, danych, bo co im z moich danych? Ich coś boli, żebym dawał im dane tak po prostu. I widzę, że nad pola jednego nie obrobimy i już będzie timelapse. I też mamy osiemdziesiąt procent, to mam nadzieję, że się akurat zapełni tak, żebym miał rurę w tym miejscu, żebym nie musiał wycofywać. A to tak, yy, robimy timelapsik, to siemaneczko.
Siemanczko po <clears throat> timelapsie. Zostało nam ostatnie pole. Jak widzicie, to ja sobie z pierwszej osobóweczki, widzowie, teraz jeżdżę. No i e, zajebiście mi się robi z pierwszej osobówki, powiem. Przyjemniej niż e, tak normalnie. Powiem. Polecam z pierwszej osobówki robić w polu, farmingu pogólnie. Em, bo jest takie, w tym przynajmniej farmingu, moim zdaniem, jak ten e, ciągnik, to wszystko się trzęsie, te e, właśnie ciągniki, kombajny, no ogólnie pojazdy na polu, no to moim zdaniem się lepiej trzęsą przez te e, właśnie wyboiste te takie e, dziury e, w naszym pięknym tym, które odgniatają nasze koła, lepiej skacze i I wiecie, widzowie, jak to jest, jak lepiej skacze. E, no. E, to podejrzewam, że w dziesięć minut się nie wyrobimy z tym ostatnim polem, ale mm, no spokojnie damy radę tam ileś tego. A przynajmniej byśmy wysunęli... Aha, nie miałem znów schowanej rury. Jestem z siebie dumny, że znów rury nie schowałem. Wykręcamy i...
Już wiem, że jest na tyle pełne, że ledwo jedzie. Ledwo, bo ledwo, ale jebać. Totalnie to jebać. Kogo to obchodzi, że jakoś chujowo jeździ e, nasz sprzęt piękny. Hmm. Tym razem chyba z ciągników średnich coś kupimy mocniejszego. Najprędzej to będzie jakaś, jakiś fędzik e, najprędzej. E, tak, fenda najprędzej kupimy, a potem e, Valtrę taką jedną fajną. I wrzucamy wsteczny. Dobra. I nawet zobaczymy sobie teraz co na szybko, jaką by kupić tu auto, znaczy ciągnik jaki no. Najprędzej tego właśnie. No w najwyższym wariancie. No. Czy w wersji szarej lepszy? Nie. Nie no, niech będzie taki jaki jest i chuj. No. Cena odpowiada. Moc odpowiada. Choć za tą samą cenę podejrzewam bym miał tutaj e, no właśnie tą Valtrę mocniejszą. Dobra, to tą Valtrę się kupi. A potem to się jeszcze kupi w najlepszym e, silniku. No i będzie najlepiej. I się dojdzie do tych e, ciągników takich jak tutaj mamy. Dobra, no to zajebiście. W ramach, że tak zaraz się kończyć będzie odcineczek. Eee, to jedziemy <clears throat> dalej robić. Dobra, no to już wiem jaki e, się kupi możliwe, e, że ciągnik. E, kupi się Valtrę, którą ja będę jeździć, a kolega do nas tutaj e, weźmie, przyjedzie sobie do tego gospodarki, to e, weźmie się, wiecie, widzowie, e, co zrobi, czyli się weźmie e, ten ciągnik, który mamy teraz, koledze da.
E, no. Pewnie kolega się będzie zastanawiał, czemu ten ciągnik ma tak dużo najechany godzin, ale ja mu powiem, że po prostu używany, bo można przecież używany e, kupować z tych, e, wiecie, wyprzedaży. No. To po prostu wyposz- kupiłem używany i no. Po prostu powiem, że a od sąsiada się kupiło, sąsiad po taniości sprzedawał. No. E, to tak będzie wyglądać. A tak to nie wiem jak, ale to tak. Dobra, to tym symbolicznym akcentem będziemy kończyli dzisiejszy odcineczek. E, Bajo.